Zgrupowanie reprezentacji Polski kobiet w siatkówce, które odbywa się w Szczyrku, już pomału dobiega końca, ale to pierwsza część tego zgrupowania. W lipcu jeszcze zawodniczki spotkają się w Centralnym Ośrodku Sportu, tutaj w górach po raz kolejny. Niemniej jednak teraz wykonały kawał dobrej roboty, której efekty będziemy już poznawać wkrótce podczas spotkań towarzyskich z Czeszkami w Wałbrzychu. Wydaje się, że ta dyspozycja jest coraz wyższa i te mecze w Wałbrzychu będą fajnymi widowiskami.
Mam taką nadzieję. Trenowałyśmy krótki okres czasu, bo to jednak takich treningów typowo sześć na sześć było bardzo mało. Jednak myślę, że każda z nas nie może się doczekać tych sparingów. Bardzo na nie czekamy i mamy nadzieję, że zaprezentujemy się z bardzo dobrej strony.
Dla niektórych zawodniczek był to szczególnie gorący czas podczas zgrupowania, tak jak dla Pauliny Damaske, która jednocześnie obowiązki reprezentantki łączyła z obowiązkami maturzystki w Szkole Mistrzostwa Sportowego w Szczyrku.
Spisałam, co wiedziałam tylko, a mam nadzieję, że chociaż jakiś punkt wyleci.
Wyszła z obydwu prób obronną ręką, z czego jest bardzo zadowolona. No, niemniej jednak nie zadebiutuje w reprezentacji podczas meczu w Wałbrzychu, bo będzie w tym czasie występować podczas Mistrzostw Polski juniorek w barwach macierzystego klubu. Trochę nie szkoda, że nie pojedziesz do Wałbrzycha?
No dla mnie to jest wielka szkoda, bo jednak to już jest następny cel w moim życiu, ale też wiem, z czego muszę się wywiązać. <laughs> Z czego muszę się wywiązać. E, I na pewno chciałabym dokończyć ten sezon młodzieżowy. E, no jest mi szkoda trochę tych meczy, ale wiem, że jeszcze przede mną będą, e, będzie jeszcze kilka sparingów e, w lipcu.